I nastał dzisiaj dzień, w którym w końcu pokazuję Applausa, bo miał być już dawno. Miał być, ale go nie było. Z kilku powodów. A cała historia, dlaczego on tu jest w ogóle, co to jest i jak do tego doszło, to za chwilę, bo to jest naprawdę fajny samochód, który jest w sumie w stanie klasyczek. I to jest naprawdę jedyny taki, zobacz. Gwarantuję. Dobra, to może zacznijmy od tego, jak on się tutaj znalazł. Był to piękny, dosyć słoneczny dzień połowy marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Byliśmy wtedy z dziewczyną od chyba miesiąca przeglądania O L X-a, Otomoto i tak dalej w poszukiwaniu jej pierwszego samochodu. Ja tam znajdowałem sobie propozycje i jej pokazywałem. I znalazłem tego Applausa. I go zapisałem, żeby jego pokazać. Dla beki. Kompletnie dla beki. Ja się chciałem pośmiać, że haha, dobra, fajny, super, okej, szukajmy czegoś normalniejszego. Yy, no, tydzień później jechaliśmy po niego pod Warszawę. W sumie pod Nowy Dwór Mazowiecki. I stoi tutaj. Można więc śmiało powiedzieć, że to jest ten samochód, który miał być żartem. To jest ten żart, który poszedł za daleko. I czy za daleko, czy po prostu daleko? Yy, po pojeżdżeniu tym samochodem paru ładnych kilometrów, po różnych przygodach z nim, to był dobry żart, który teraz nie jest śmieszny, jest fajny. I to, to, to jest najlepszy japoński samochód, jaki prowadziłem. Jeśli nie w ogóle jeden z najlepiej prowadzących się samochodów, jakie prowadziłem. Okej, to w sumie czym jest Daihatsu Applause? Daihatsu Applause było po prostu kolejnym zwykłym japońskim samochodem, który miał być eksportowany na rynki zewnętrzne. W Europie jednak głównie były to Niemcy i Francja, dlatego większość instrukcji, które można do niego dostać, są po niemiecku lub francusku. Niektóre są też po angielsku, oczywiście w Wielkiej Brytanii również się znajdowały i to nie tylko, że do tych dwóch krajów go eksportowali. Natomiast to są czasy, kiedy Daihatsu w Polsce w Pewexach oferowało jedynie szaradę, uwielbianą przeze mnie szaradę jeden zero z trzycylindrowym dieslem. Natomiast Applause był jednak trochę lepszy, był lepiej wykonany, był lepiej wykończony. Ten z tym frontem to jest pierwsze bodajże półtora roku produkcji. Później grill troszeczkę się zmienił, a ostatnie wcielenie Applausa to już w ogóle późne lata dziewięćdziesiąte i jest paskudny. Natomiast ten to jest wersja Zenki, generacja Zenki, która była najkrócej produkowana i samo w sobie jest już dosyć rzadkie, ponieważ wszystkie, jakie można spotkać, są albo po tym pierwszym drobnym lifcie, albo po tym drugim największym. A w takiej wersji, jak tutaj stoi, praktycznie ich nie ma. Inną ciekawą wersją, na którą warto zwrócić uwagę, jest wersja limitowana. Ona, z tego co czytałem, szła głównie na rynek niemiecki. Charakteryzuje się właśnie spoilerem tylnej klapy, Złotymi napisami Applause na tylnych drzwiach. Czy były też z tyłu emblematy i z tyłu był taki podkreślony złoty napis Applause przez całą klapę. Niestety on miał kiedyś szkodę z tyłu i, i podczas lakierowania i naprawy blacharskiej to zniknęło. A najbliższy taki emblemat i w sumie jedyny na sprzedaż jest w Tajlandii. To jest plastik, więc kupno plastiku z Tajlandii to niekoniecznie gwarantuje przypłynięcie go w całości. Natomiast co wyróżniało w ogóle Applauzy na tle konkurencji, w sensie załóżmy nawet samochodów tych gabarytów, bo można powiedzieć, że pod koniec życia Applausa był też koniec życia Espero, a Espero jest bardzo porównywalne gabarytowo z Applausem, ale Applause tutaj wygrywa. Daihatsu Applause jest prawdziwym Japończykiem, ponieważ było produkowane tylko w Japonii. Było produkowane w takim stanie, jak teraz jest w Japonii i z Japonii przypływało do Europy. Wydaje mi się, że jest to dosyć niespotykane, że raczej jednak Japończycy stawiali na jakieś montownie czy fabryki bliżej rynku, na który był, był kierowany, jednak on był produkowany cały w Japonii. W Applausie można było z opcji wziąć, których tutaj niestety nie ma, napęd na cztery koła. Był wtedy tył dołączany troszeczkę na zasadzie Subaru Justy. Można było wziąć klimatyzację, której również tutaj nie ma, chociaż jest normalnie mocowanie na klimatyzację, więc Japończycy byli tak przygotowani, że ktoś mógłby sobie kupić cały układ klimatyzacji do Applausa i sobie włożyć tak o, bo mocowanie wszystko jest, niczego nie trzeba przerabiać. Poza tym można było mieć jeszcze automatyczną skrzynię biegów. Silnik był tylko jeden, jeden sześć, szesnastozaworowy, ale na jednym wałku. W dwóch wariantach mocy, dziewięćdziesiąt pięć i sto pięć koni. Tu jest ten mocniejszy i silnik ten znają terenówkarze, bo to jest w zasadzie ta sama konstrukcja, która lądowała w Vitarach. Co do samego Applausa, jego bryły i wyglądu, często słyszałem, że no dobra, wszystko fajnie, ale nie lubię sedanów, lepsze są liftbacki i wiecie co wam powiem? Ja wam powiem. Oczywiście bagażnik cięgnem ze środka. Ja wam powiem, że to jest liftback z ogromnym bagażnikiem i dzieloną kanapą. Kanapą zieloną pół na pół, ale to sprawia, że to jest naprawdę ogrom miejsca. No ogólnie sama bryła tego wozu jest naprawdę fajna, trochę wygląda jak kapelusz. Można to trochę porównać z, nie wiem, Mazdą jeden dwa jeden, że właśnie linia boczna przypomina troszeczkę kapelusz. Jednak tu są takie smaczki delikatne, stylistyczne, które naprawdę bardzo mi się podobają. Czy chociażby elektrycznie wysuwająca się antena na dwie wysokości. Można sobie przyciskiem w środku ustawić wyżej, niżej, w sensie full albo połowa. Genialne. Co do elementów mających faktycznie realny wpływ na prowadzenie i bezpieczeństwo, z przodu mamy klasyczny MacPherson z, z wahaczem, akurat jeśli chodzi o zawieszenie z przodu, to nie jest nic nadzwyczajnego. Mamy też z przodu hamulce tarczowe wentylowane, więc tutaj absolutne zero zaskoczenia. Natomiast z tyłu, jak mówiłem, mógł mieć napęd na cztery kapcie, więc z tyłu mamy wielowahacz.
I to co ciekawe, ten wielowahacz to nie jest taki normalny, tylko tam kawałek podłogi się tak schodzi dużo nisko i do tej podłogi są te wahacze przyczepione. W sensie taka narośl jest od spodu. To jest dosyć dziwne, ale działa. To pięknie działa, chociaż wahacze są dosyć cienkie, ale dzięki temu ten wóz jest lekki. No i z tyłu mamy zwykłe hamulce tarczowe. Jak już Wam mówiłem, wyboru silnikowego zbyt dużego nie było. Natomiast znajdziemy tutaj właśnie stupięciokonne jeden sześć. No i ktoś może pomyśleć, że nie no, sto pięć koni, to gdzie tam mówisz, że prowadzi się jakoś wybitnie, że to jest jakiś go-kart, a tam bredzisz, ała, gorąco tu jest wszystko, kurde, czarny wóz, jest jeszcze upał do tego i przed chwilą jechałem. Otóż ten silnik bardzo chętnie wchodzi na obroty, do tego skrzynia biegów jest krótka, w połączeniu z tym zawieszeniem prowadzi się po prostu genialnie, a do tego on waży dziewięćset trzydzieści kilogramów. On setkę robi w mniej niż dziesięć sekund. osiemdziesiąty dziewiąty rok, zwykły samochód dla przeciętnego, no nie Kowalskiego, tylko nie wiem jak tam przeciętny Kowalski w Japonii się nazywa. To jest naprawdę bardzo żwawy wóz. Ponadto mamy tutaj wtrysk wielopunktowy, ale jeszcze normalnie rozdzielacz zapłonu z kopułką, normalnie, po bożemu, jak powinno być. Jest katalizator tuż za kolektorem wydechowym i co ciekawe, według pomiarów emisji spalin Applause spełnia Euro dwa albo trzy, mnie pamięć nie myli. Jeszcze w czasach, kiedy nie było czegoś takiego jak norma euro, on emitował tyle spalin, że spełniał już te późniejsze. Z rzeczy, które mi się tutaj bardzo podobają z przodu, to ja choruję na kierunkowskazy w zderzaku. Naprawdę. Ja nie wiem dlaczego. Naprawdę nie wiem dlaczego. I to jest jeden z niewielu argumentów, dlaczego mi się podoba Golf dwójka. I właśnie mrówki mnie oblazły. Zajebiście. Poza tym cały ten pyszczek w ogóle sprawia wrażenie takiego właśnie pyszczka, takiego uśmiechniętego, fajnego. Nie wiem dlaczego, ale ten, ten przód ma taki słodki. Dostał ksywę od mojej dziewczyny, Szczerbatek. A mi nic do tego, w końcu to jej samochód, a nie mój. Jeśli ktoś w ogóle kojarzy Daihatsu Applause, to wie, że tego tutaj być nie powinno. I nie chodzi mi o to, że w ogóle lusterka nie powinno być, tylko takiego lusterka, bo to są lusterka z polifta. Poprzedni właściciel je zmienił, bo mu się bardziej podobają. Dostaliśmy lusterka z wersji przedliftowej, takie jak powinny być, natomiast zostałem przegłosowany i niestety zostają poliftowe, chociaż te przedliftowe moim zdaniem są dużo ładniejsze. Ale są również regulowane elektrycznie, więc nie ma tutaj żadnych niedogodności przy używaniu, po prostu kwestia stylistyczna. No i tak Wam ględziłem o tym, jak ogromny jest to bagażnik. Prezentuję i objaśniam. Jest potężny. Jest potężny, tutaj proszę bardzo, o, wsadzam swoją plebejską, skodziarską dupę i jestem w środku.
W sumie ja bym się chyba tutaj cały w poprzek zmieścił, ale nie będę sprawdzać, bo jak się zamknę, to mnie nikt nie będzie mógł otworzyć. Kurde, teraz jak stąd wyjść? Cholera. Och, udało się. No, miejsca z tyłu jest tutaj niestety niewiele. Muszę siedzieć w rozkroku, żeby się zmieścić, plus nie mam za bardzo miejsca nad głowę. Ale no ja jestem zdecydowanie za duży do tego samochodu. Nieważne, gdzie bym usiadł. Tu w fotelach jest fajna kieszonka z przodu. Też feature, którego nie było w tamtych czasach tak często jak obecnie. Jest obecnie praktycznie każdy samochód ma. I w prawych, i w lewych tylnych drzwiach jest popielniczka obowiązkowo i jest przycisk do sterowania szybami. Ponieważ tak, Applause ma cztery szyby sterowane elektrycznie. Poza tym jest tutaj naprawdę bardzo fajny welur na fotelach, jest ten welur też na boczku. To jest właśnie wyznacznik tego, tej wersji limitowanej. Właśnie ten fajny welur i chromowane dekory na drzwiach. To jest fajne, to jest ładne, współgra to ładnie z chromowaną metalową klameczką. Jest tu wygodnie, tylko no po prostu jestem za duży, ale jak ktoś byłby niższy ode mnie, to z tyłu by się zmieścił bez najmniejszego problemu. Siadając z przodu za bardzo się nie mieszczę. Fakt, mam podłokietnik dosyć wąski, ale pod ręką. Drążek zmiany biegów też jest pod ręką. Kierownica jest blisko i teoretycznie to jest wszystko pięknie. Tylko ja muszę się tak wsunąć trochę głębiej albo przykucnąć, o tak, żeby widzieć drogę. Jestem po prostu za wysoki. To nie chodzi o to, że za duży w jakimś innym aspekcie. Jestem po prostu do tego samochodu za wysoki. Poza tym wszystko jest pod ręką. Mamy pod ręką przycisk do świateł przeciwmgielnych, którego ja przez swój wzrost nie widzę. Mamy przycisk do ogrzewania tylnej szyby, również pod ręką. Obok cały panel nawiewu. Działa troszeczkę jak kaseciak pod względem przycisków. Poniżej radio. Radio też jest fajne, ponieważ można sobie zrobić o tak. I radio wyjęte. Taki fajny blaupunkt. O. Bardzo, bardzo dobry feature. Można sobie go wyciągnąć, wziąć do domu, żeby nikt nie ukradł. Dobrze włożyłem? Włącza się? Włącza się. Dobrze jest. Poza tym jest półeczka, gdzie idealnie mieści się współczesny smartfon. Poniżej oczywiście jest popielniczka i gniazdo zapalniczki, w którym obecnie mieszka sobie transmitter. Poniżej jest taka spora półeczka na szpargały i z prawej strony drążka zmiany biegów jest schoweczek na monety. Z lewej strony przycisk od wysokości wysunięcia się anteny. Dalej mamy wnękę znowu na szpargały, no i sam podłokietnik również zawiera schowek. Więc jest to fajne, do tego tu jest taka fajna półeczka przez całą szerokość samochodu od zegarów, na której jest legendarny Toyota Clock. I jest on w tak nieintuicyjnym miejscu i tak niewidocznym w słoneczny dzień. Nie wiem, po co to zrobili, ale tak jest. Poza tym przycisk do włączania lub wyłączania obsługi z elektrycznymi szybami, cztery szyby w prądzie, panel do lusterek i proste, ale ładne zegary podświetlające się na taki żółto-zielony.
Poza tym to naprawdę też się nie dzieje zbyt dużo. Jest to wnętrze ładne. Ono jest naprawdę ładne, ładnie się na nie patrzy. Jednak poza faktycznie uformowaniem kształtu deski rozdzielczej i tymi dekorami charakterystycznymi dla tej wersji, nie ma tutaj nic jakiegoś wybitnie specjalnego. To wnętrze jest po prostu ładne, nie jest odpychające oczywiście, ale nie ma tu też takich elementów, które by spowodowały efekt wow. Co prawda, fakt faktem, jak jeszcze nie było transmitera, miałem taki fajny głośniczek, on miał już chyba z siedem czy osiem lat. Wchodził idealnie w tą wnękę w desce rozdzielczej, więc jak jechaliśmy, to było audio Bluetooth. Z wad, przy, przynajmniej poczytywanych przeze mnie za wady, światełko jest na środku, więc ono za bardzo nie oświetla ani z przodu, ani z tyłu. Z takich kolejnych fajnych, delikatnych smaczków to na kierunkowskazie jest wytłoczony mały napis Japan, żeby było wiadomo, że to jest Japan. Bo to jest naprawdę Japan. No nie jest to J D M, nie ma krótkiego winu, ale jest to prawdziwy Japoniec. I z fajnych detali jeszcze w środku ma oryginalne dywaniki z osiemdziesiątego dziewiątego z czy wytłoczonym logo Daihatsu, czy na niektórych nawet wytłoczonym napisem Applause. To jest naprawdę fajne. To są takie detale, które, które budują klimat tego wozu. Już nawet pomijając fajnie wkomponowane klamki, czy w ogóle to, jak ten samochód jest ładny, ma ładne proporcje, on jest bardzo proporcjonalny, co mi się podoba, mimo tych dosyć pionowych szyb z obu stron, to co tutaj w takim razie poszło nie tak, dlaczego ja to nagrywam ponad rok po zakupie dziewczyny? Co ciekawe, kupiła go z przebiegiem sto osiemnaście tysięcy, teraz ma chyba jakieś sto dwadzieścia siedem czy coś takiego. Otóż pojawiły się dwa problemy. Pierwszy, no jesienią, jak już stwierdziłem, że dobra, dobra, mam czas, dobra, nagrywam. To Applause stwierdził, a tam nie nagrywasz. Bo pękła sobie nagrzewnica i wylało się całe, wylała się cała woda do środka. Niestety niedługo później, albo nawet nie tak niedługo, co jakiś czas później, pojawił się kolejny drobny, aczkolwiek istotny problem, który mógł się źle skończyć dla tego samochodu. Otóż tym problemem okazał się być wentylator chłodnicy, który mimo tego, że wcześniej, jak sprawdzaliśmy, jak były problemy z chłodzeniem, gdzie się okazało, że była to winna nagrzewnica przeciekająca, spinałem wentylator na krótko i on chodził. Niestety, po jakimś czasie przestał, po spinaniu na krótko już się nie włączał, co oznaczało, że wentylator sobie zdechł. Obecnie jest tutaj używany wentylator sprawny, działa, Applause pięknie trzyma temperaturę nawet w tak gorące dni jak dzisiaj, a mamy dzisiaj około trzydziestu stopni, co jest wręcz chorą wartością. Natomiast tak, ten samochód już jest w stu procentach sprawny, już zbliża się termin olejowy, rozrządowy, więc to zaraz też się zrobi. Natomiast to są już rzeczy typowo eksploatacyjne i ten wóz już jest w pełni sprawny. Oczywiście jest to Daihatsu, jest to Japoniec. Więc nie dość, że Japoniec to lubi zgnić, to jeszcze Daihatsu słyną z tego, że bardzo lubią zgnić. Więc Applause całą zimę zimował, a jesienią dostał ode mnie zabezpieczenie antykorozyjne od spodu.
Po przezimowaniu spód wygląda tak, a że ma zimą przegląd, to po pojechaniu na przegląd w lutym czy marcu, nie pamiętam, jakoś tak, to spojrzałem sobie pod spód, jest pięknie. Jest pięknie, nic nie wychodzi. Mimo tego, że było to zrobione w jeden wieczór i tak trochę po garażowemu, to ładnie się trzyma. Dobra, zaczynam bredzić, chodźmy się przejechać. Jeżdżąc Aplauzem, a dosyć często nim też akurat ja jechałem na trasie, no niestety muszę ponarzekać na to, że jestem po prostu do tego wozu za duży. Bo ja muszę siedzieć cały czas przygarbiony, żeby widzieć drogę, bo jak się wyprostuję, to widzę pod sufitkę. Też mam problem, żeby znaleźć jakąś taką w miarę sensowną pozycję za kierownicą, właśnie ze względu na to, że ja mam wrażenie, że jestem do tego wozu za wysoki. Nie wiem, nie wiem, czy ja po prostu nie umiem czegoś tu obsługiwać, chociaż nie, najprawdopodobniej po prostu ja za bardzo wyrosłem, bo na przykład fotela nie da się opuścić, więc muszę polegać na opuszczaniu i podnoszeniu kolumny kierownicy. A no to nie zawsze wszystko, to nie zawsze daje taki efekt, jaki bym chciał. Na szczęście, pomijając samą tą pozycję, do której można się przyzwyczaić, chociaż po dłuższej trasie faktycznie bolą mnie plecy, mimo bardzo wygodnych foteli, to ten wóz prowadzi się po prostu jak gokart. To jest naprawdę gokart. Wszystkie zakręty bierze bardzo chętnie, jeszcze do tego jest na dobrych oponach, więc naprawdę ciężko nim pojechać tak, żeby zaczął gubić przyczepność. Mi się nie udało. Nie próbowałem też jakoś wybitnie. Zobaczymy teraz, jak to Berlingo się zachowa. Czy przyspieszy? Przyspiesza. Pięknie, wyjeżdżamy z zabudowanego. Już przybyło prędkości przy jednym delikatnym dodaniu gazu o siedemdziesiąt. O tak. A pamiętajmy o tym, że to wciąż jest według współczesnych standardów tylko sto pięć koni. Tylko że w tym samochodzie to właśnie nie jest tylko. W tym samochodzie to jest wartość w zupełności wystarczająca. Fakt, jadąc po jakimś bardziej nierównym terenie, te nastawy zawieszenia dają o sobie znać, bo ten samochód jest dosyć sztywny. Dzięki temu jest też precyzyjny. Jednak no, przy wybojach to, to czuć. To nie jest samochód, który wybiera nierówności na poziomie chociażby Espero, mimo tego, że długość ma podobną. Ale jednak konstrukcja jest kompletnie inna. No i to jest prawdziwy Japoniec. To jest moim zdaniem taka kwintesencja japońskiego samochodu. Czyli wóz zaawansowany technicznie, jak na swoje czasy, ale wciąż prosty, no bo jednak tu jest przepustnica na linkę, sprzęgło na linkę, wszystko normalnie, nie ma tu jakiejś zbędnej elektroniki. No ale jest wielopunkt i jest katalizator. I to katalizator tuż za kolektorem wydechowym. Że to jest samochód, który sobą krzyczy, jestem z lat dziewięćdziesiątych.
No i w sumie Applause większość życia żył w latach dziewięćdziesiątych. Ale te wczesne egzemplarze to są osiemdziesiątki. Wada też jest taka, czy to wada, czy zaleta, zależy jak to postrzegać. Na trasie może być to wada. W środku bardzo słychać silnik. Jadąc z prędkościami takimi dróg ekspresowych, to mamy silnik cały czas w okolicach trzech i pół do czterech tysięcy obrotów i to w środku bardzo słychać. Ten silnik jest naprawdę głośny, on brzmi fajnie. Ten silnik brzmi fajnie, jakby miał jeszcze jakiś porobiony wydech, to byłoby naprawdę rasowo i by tak mógł nawet agresywnie brzmieć. Chociaż z drugiej strony, jak ktoś lubi w ten sposób i chciałby podtrzymać wóz na obrotach, sobie posłuchać, jak ten silnik śpiewa, proszę bardzo, ten silnik naprawdę chętnie wchodzi na obroty i fajnie brzmi. Ten motor naprawdę fajnie brzmi. Może to dzięki temu, że on ma faktycznie te szesnaście zaworów na jednym wałku, co jest dziwne. Czy może też dlatego, że jednak jest tu dosyć mało wygłuszenia jeszcze. No bo jednak to mamy też samochód konstruowany w latach osiemdziesiątych, ten nawet wyprodukowany w latach osiemdziesiątych, więc wiadomo, że no, no nie będzie tutaj takiej ilości wygłuszenia jak we współczesnych samochodach. Ale dzięki temu można się poczuć szybko jadąc powoli, bo właśnie to jest magia starszych samochodów, zwłaszcza japońskich. Prowadzą się fajnie, nie mają zbyt dużo wygłuszenia i brzmią. Oczywiście możemy sobie żartować teraz z Civica na przelocie o trzeciej w nocy, klasyczek. Natomiast te wozy naprawdę fajnie brzmią, fajnie się prowadzą i dzięki temu naprawdę można się dobrze bawić przy prędkościach w okolicach dopuszczalnej. Po prostu, bo ten wóz sprawia frajdę. To jest wóz, którym naprawdę nie trzeba bić rekordów prędkości, żeby czerpać frajdę z jazdy. Ten wóz nie zadaje zbędnych pytań. Ten wóz jedzie tam, gdzie ma jechać. I do tego sprawia frajdę. No i takie właśnie dodanie gazu, tam za nami coś jedzie, ale to poczekajmy teraz chyba, że on tu a, przyhamuje. No to nie pokażę wam teraz. Ale ten wóz bardzo chętnie reaguje na gaz. No i to jest właśnie zaleta tej przepustnicy na linkę. To jest naprawdę fajny go-kart. No akurat niestety godzina jest mało taktyczna, bo jest, są okolice dwunastej w niedzielę, więc wiadomo, że ludzie na spacerki, ze spacerków, na obiad, z obiadu i tak dalej, więc no nie mam gdzie pokazać pełni mocy Applausa. Natomiast możecie mi spokojnie, śmiało uwierzyć, że ten wóz to jest go-kart. Do tego zatrzymuje się praktycznie w miejscu. Hamulce tu są po prostu wspaniałe.
W połączeniu właśnie z tym zawieszeniem, krótkim skokiem drążka zmiany biegów, on jest dosyć długi, ale sam skok jest krótki, to tworzy takie połączenie właśnie, właśnie go-karta. Właśnie takiego samochodu, który myślę, że gdyby go jeszcze usztywnić, może trochę obniżyć, to byłaby to toruwa. To byłaby naprawdę toruwa. Ale w takiej wersji seryjnej, jak teraz jest, to jest genialny wóz do przemieszczania się po mieście, po wioskach, na trasie. Oczywiście ma swoje mankamenty, ale kurde, on nawet wam pokaże, jak wam się żarówka stopu przepaliła. Jak drzwi są otwarte. To jest wbrew pozorom, to jest wóz naprawdę cywilizowany. Także mam nadzieję, że wam się podoba, bo ja się Aplauzem jaram od ponad roku i to jest wspaniały wóz. Więc mam nadzieję, że naprawdę wam się podobał. Dawajcie znać, czy w ogóle słyszeliście o Daihatsu Applause, bo ja na przykład wcześniej nie. No i trzymajcie się, widzimy się w kolejnym i siema.